Żona przyłapana na zdradzie wkurzona na swojego męża. Internet zalany jest nagraniami z Chin, na których widać, jak wściekłe żony biją kochanki swoich mężów. A co dzieje się w Chinach, gdy to mąż nakrywa żonę na zdradzie? Wygląda na to, że w takiej sytuacji mąż dostaje opieprz. Mężczyzna pojawił się w hotelu, gdzie jego mająca czym oddychać żona właśnie przygotowywała się do zdradzańska. Jednak nieoczekiwanie kobieta broni kochanka i rozkazuje mężowi i jego kolegom, by wyszli z ich pokoju. I nie zgadniecie, mąż opuszcza hotel. Hmm, ciekawe, kto rządzi w tym związku.